Jak większość kamer profesjonalnych, Canon również ma szary filtr, który ma trzy pozycje. Odpowiada to stanom zero trzy, zero sześć, zero dziewięć. Autofokus, ustawianie fokusu na automatyczny oraz na manualny tryb pracy. To samo dotyczy przysłony, która znajduje się poniżej. Mechaniczna strona obiektywu jest bardzo dobrze wykonana. Pierścienie się bardzo płynnie poruszają, zarówno pierścień ostrości, jak i pierścień zoomu. Sloty na compact flash znajdują się z tyłu kamery. Dwa sloty A i B, pracujące niezależnie od siebie. Miejsce na baterię znajduje się pod slotami compact flashów. Jak widać, jest wystarczająco dużo miejsca, żeby się zmieściła nawet bateria, która ma znacznie większą pojemność i gabaryty. Złącza słuchawkowe. Pod nim jest złącze komponentowe H D. Powyżej jest gniazdo A V na małego jacka oraz złącze H D M I, a nad nim U S B do danych. Profesjonalne złącze znajdują się po prawej stronie kamery. H D S D I, poniżej timecode in i timecode out oraz Genlock. Karta pamięci do ustawień kamery. Profesjonalne złącze X L R do audio. Ustawienie internal lub external. Lupa, mała, ale bardzo dobra. W przedłużeniu rączki, za którą trzymamy kamerę, znajdują się przyciski niezbędne do odtwarzania mediów, które nagraliśmy. Ekran chowający się pod rączką w bezpiecznym miejscu, wygodny w użyciu i bardzo, bardzo czytelny.